They wanna know my secret, it's because I never slept. All my nightmares of me and forty, life's a wreck.
Siema! W dzisiejszym materiale nowy produkt od firmy geekvape, a mianowicie Aegis Max w kicie z Zeusem Sabomowym. Dzisiaj w kolorze Black Space. Tak, prezentuje się opakowanie. Przejdźmy do tego, co znajdziemy w środku. Oczywiście samo urządzenie, standard, gwint typu pięćset dziesięć, przycisk Fire, plus oraz minus do obsługi naszego systemu i port micro U S B typu B do ładowania bądź aktualizacji softu. Odkręcamy naszą dolną klapkę, aby zamontować akumulator. Trzeba wspomnieć, że Aegis Max obsługuje akumulatory osiemnaście sześćset pięćdziesiąt na adapterze bądź dwadzieścia jeden siedemset. Mega, mega duży atut z tej strony. Zakręcamy sobie teraz naszą klapeczkę i odkładamy go na chwilę na bok. W środku pudełka dalej znajdziemy oczywiście parownik. Standardowo na rynku ustnik typu osiemset dziesięć, górny top cap do zalewania, mega fajnie skonstruowany na zatrzaskach, więc nic Wam się tutaj nie zakleszczy. Dwa gigantyczne juice hole do napełnienia naszego płynu. Możecie też od środka zobaczyć, jak prezentuje się nasza grzałeczka. Zakręćmy naszego top capa. Sam pierścień do regulacji przepływu powietrza. I odkręćmy sobie teraz dół. Tutaj mamy naszą grzałeczkę. Preinstalowana jest ona Z dwa, czyli zero przecinek dwa oporność. Grzałka typu mesh. Wymiana jej to jest mega banał. Wystarczy grzałeczkę wyciągnąć, wyrzucić, wziąć nową i w to samo miejsce z powrotem grzałeczkę wciskamy, zakręcamy. Oczywiście trzeba ją też zalać. Dalej w pudełku znajdziemy takie rzeczy jak kabel U S B, Cukierki, zapasowe szkiełko do naszego parownika, komplet uszczelek, jak i kluczyk do podważania waszej grzałeczki do wymiany, jeśli nie macie przykładowo paznokci lub noża przy sobie, adapter na akumulator osiemnaście sześćset pięćdziesiąt i fajny kluczyk, który pomoże Wam odkręcić dolną klapkę, jeśli nie możecie włożyć Waszego akumulatora. I oczywiście zapasowa grzałeczka o oporności zero przecinek cztery. Odpalmy teraz, teraz naszego Aegisa Maxa. Standardowo pięcioklikiem. Na pierwszy rzut oka widzimy tryb, z którego korzystamy, ilość watów, które używamy, oporność grzałeczki, amperaż, woltaż, ilość buszków. Fajerem oraz plusem zwiększamy jasność wyświetlacza, fajerem i minusem zmniejszamy. Trzy klikiem możecie zablokować oporność waszej grzałeczki, wyzerować buszki. Możecie też przejść na następne tryby, jak kontrola temperatury nikiel, S S, tytan, T C R, krzywa podawania watów, jak i bypass. I z powrotem mamy tryb power. Wkręcamy sobie nasz parownik. Aegis Max pyta nas, czy to jest nowa grzałeczka. Oczywiście dajemy plus. Czyli tak. I tak na gotowo prezentuje się Aegis Max w kicie. Dajcie znać w komentarzach, czy materiał się podobał. Lajkujcie i udostępniajcie. Będę wdzięczny, a my widzimy się w kolejnych materiałach. Siemanko!